Codzienność jak piasek w oczy sypie garściami. Ludzie wokół ranią słowami, czynami, kłamstwami. Chcą mnie złamać, widzieć, jak upadam na twarz, zgasić płomień w sercu, co każe mi wciąż trwać. Każdy krok to walka, każdy oddech to trud. System chce mnie wchłonąć, zabić we mnie bunt. Pokusy szepczą cicho, bym zawrócił, bym się poddał, by wygodne życie w zamian za duszę oddał. Patrzą z góry, sądzą, nie znając mojej drogi. Ile blizn na sercu, ile bólu, ile trwogi. Myślą, że wystarczy mocniej pchnąć, a runę w pył. Nie wiedzą, kto nade mną rozpostarł skrzydła z sił. To on mnie podtrzymuje, gdy brakuje tchu. On jest moją tarczą pośród zgiełku i zła snu.
Choć psy szczekają głośno i zawodzie wiatr, a pustynia życia wciąż pochłania ślad. Moja karawana jedzie dalej dzień po dniu, bo Bóg jest moim celem, pasterzem moich snów. Nie złamią mnie burze, nie zatrzyma czas. Wiara jak kompas prowadzi mnie przez las. Karawana jedzie dalej, niech się wali świat. Z nim u boku przetrwam gorycz długich lat.
Widziałem fałszywych braci, co odeszli w cień. Gdy nadeszła próba, gdy nastał trudny dzień. Zostałem sam na placu, jak żołnierz pośród ruin. Lecz w ciszy usłyszałem jego głos.
Ja ciebie strzegę, synu.
To nie siła mięśni, nie bogactwo, nie spryt, lecz modlitwa szczera rozjaśnia duszy byt. Kiedy klękam słaby, on podnosi mnie z kolan, daje nową siłę, by pokonać każdy plan, który diabeł knuje, by mnie ściągnąć w dół, by zasiać wątpienie, bym cierpiał wieczny ból. Idę więc przed siebie, choć droga kręta, stroma. Wiem, że na jej końcu czeka nieobiecana strona. Nie oglądam się za siebie na stracone dni, bo przyszłość w jego rękach nadzieją we mnie tli. On jest moją skałą, twierdzą w pośród fal, moim przewodnikiem, co rozprasza każdy żal.
Choć psy szczekają głośno i zawodzie wiatr, a pustynia życia wciąż pochłania ślad. Moja karawana jedzie dalej dzień po dniu, bo Bóg jest moim celem, pasterzem moich snów. Nie złamią mnie burze, nie zatrzyma czas. Wiara jak kompas prowadzi mnie przez las. Karawana jedzie dalej, niech się wali świat. Z nim u boku przetrwam gorycz długich lat.
Tak, karawana jedzie dalej. Przez piaski zwątpienia, przez burzę nienawiści, z wiarą w sercu, z jego imieniem na ustach. Nie zatrzymają nas. Nigdy. Karawana jedzie dalej.
Fakty szczekają głośno i zawodzi wiatr, a pustynia życia wciąż pochłania ślad. Moja karawana jedzie dalej dzień po dniu, bo Bóg jest moim celem, pasterzem moich snów. Nie złamią mnie burze, nie zatrzyma czas. Wiara jak kompas prowadzi mnie przez las. Karawana jedzie dalej, niech się wali świat. Z nim u boku przetrwam gorycz długich lat.
Tak, karawana jedzie dalej. Przez piaski zwątpienia, przez burzę nienawiści, z wiarą w sercu, z Jego imieniem na ustach. Nie zatrzymają nas. Nigdy. Karawana jedzie dalej.